Cześć Wam wszystkim. Dzisiaj w nocy był przymrozek, szyby skrobałem rano. Teraz jest dwa stopnie. Jestem w przypadkowym miejscu. Pojechałem na ślepo i zobaczymy, czy coś się znajdzie. Szukam fajnego miejsca. Także na tę chwilę już sprzęt rozłożyłem. Zaraz pójdziemy może w tamte małe drzewka. A później jak się obrócicie, tam, tam z tyłu takie są drzewka, może tam zobaczymy. No bo tutaj nie ma jak. Jest za duża trawa. Dobra, lecimy. Lecimy szukać skarbów. Trzymajcie kciuki. Hej. Jest pierwszy fancik. Nie wiem, co to jest, jakaś taka ozdóbka. Nie wiem, czy będzie widać. Z tą kamerą to ciężko będzie chyba przybliżyć. Ale na końcu zrobię podsumowanie. W takim małym sadziku w sumie. Dobra, szukamy dalej. Drugi sygnał. W sumie trzeci, bo drugi był blaszka, nie, nie nagrywałem. To jak, jak, jakiś, jakiś szczątek, kawałek guzika. Dziewiąta, biją do kościoła. W pobliskiej, w pobliskiej wiosce. O, zobaczcie dookoła, jaki fajny teren. Tu jest dużo śmieci żelaznych. Jakieś gwoździe, nie gwoździe, blaszeczki, druciki. A konkretnych sygnałów jest mało. Trzeba będzie się przenieść w inne miejsce zaraz. Tylko tutaj dookoła zobaczę jeszcze i lecę w inne miejsce. Dobra. Nie ma co tracić czasu. Trzeba później na grzyby jeszcze jechać. Teraz kawałek sztućca. Chyba widelca albo łyżki, ale tylko kawałek rączki. Aluminiowe.
Jest pierwsza krągłość, ale niestety to nie jest moneta. Myślałem, że to monetka, ale to nie jest monetka. Jakaś narzędziówka chyba. Jakaś blaszka z dwoma dziurkami. Dwie gwiazdki na górze. Na dole numer pięćdziesiąt. Dwie dziurki po boku. Można sobie kamerkę na dół dać. Obraz. Może będzie widać. Testujemy kamerkę w tym razie, w, tak, w tym, w tym momencie. Szkoda, że nie monetka, ale zawsze coś innego też cieszy. Stąd już spadam, bo tu już nie ma nic, same śmieci, lecę na drugą stronę. Nie rozglądać się. <laughs> Chowamy, zasypujemy liśćmi i nic nie widać. Jest pierwszy guziczek, nawet bardzo ładny. Ładne rzeźbienie, trochę zgniecony, ale jest piękny. Prześwituje takie złotawy kolor. Łóżko jest, tylko troszkę jest wgniecony, ale jest bardzo ładny. Teraz zobaczcie dookoła na trawę, wszędzie biała jest. Pierwszy przymrozek w tym roku. Stamtąd przyszedłem, tu łąkę obejdę i pójdę tam zobaczyć. Biała trawa. Mróz, zaraz będzie zima. Najgorsza pora dla poszukiwaczy. Guzik piękny. Tu są nawet jakieś napisy dookoła guzika chyba. W tej chwili nie widzę. Musiałbym w domu wyczyścić. No ale super, jest guziczek.
Tam jak się obrócicie, to zobaczcie, jakie drzewo jest. Widzicie? Jakie stare, straszne drzewo. Jest i jest i kalesoniak, guziczek. Kalesoniaczek. Zaraz będę spadał, bo żona dzwoniła, żeby na grzyby pojechać, bo ładna pogoda. Dzisiaj pierwszy dzień bez deszczu. Cały tydzień padało. Także jest okazja pojechać na grzyby. Zaraz będę się zwijał. Zmontujemy film, zobaczymy, jak ta kamerka nagrywa w terenie. Czy fajnie, czy wam się podoba. To mi napiszecie najwyżej w komentarzu. Może później znowu wyskoczę. Jutro też może wyskoczymy, jak nie będzie padać. A tym razem jeszcze kawałek tam dalej pojadę. Jak będzie fajne miejsce, to pokopiemy, jeśli nie, no to wracam do chaty i lecę na grzyby. Jest jakiś taki haczyk. Czy do paska, czy do czego. Cały metalowy, ładny. Oczyścimy. Może uda wam się pokazać. Tu był na sprężynce. Taki haczyk. Przypinało się tutaj coś. To pewnie był jakiś trok. Fajny.
Troszeczkę cieplej się zrobiło. Jest gites. No dobra, myślę, że na tym dzisiaj skończę poszukiwania. Teraz trzeba jechać na grzyby. Także zmontuję ten film. Trochę to mi zajmie, bo to dużo montażu. Zobaczymy, jak ten próbny wypad z tą nową kamerką w teren wyjdzie. Jeśli Wam się będzie dalej to podobało, to oczywiście będziemy nagrywać trzysta sześćdziesiąt stopni. A na tę chwilę się żegnamy. Jutro może znowu wyskoczę. Nagramy coś ciekawego, może, mam nadzieję. Tu taki teren przypadkowy był, tu jestem pierwszy raz, także no nie wyszło zbyt dużo. Zresztą sami widzieliście, tam śmieci nie nagrywałem, bo to jest bez sensu. Mróz puścił. Jeszcze na pajęczynkach widać trochę mrozu. No, także lecę teraz do domu. Szybko coś zjem, jakieś śniadanko drugie i lecę na grzyby. Biorę rodzinkę i zapierdzielamy na grzyby. Bo to już ostatni dzwonek. Zaraz przyjdzie mróz i będzie po grzybach. Także trzymajcie się ciepło. Jak Wam się podoba, oczywiście tam dajcie lajki, jakiś komentarz. No i to by było na tyle, no. Na tą chwilę Was pożegnam. Hej!